Wyjaśnimy teraz zasadę tworzenia form czasowników koniugacji am, asz. Do tej grupy należą czasowniki często używane w komunikacji codziennej, takie jak czekać, znać, oglądać, słuchać, szukać, otwierać, zamykać, pływać, grać, kochać, pytać, przepraszać. Wszystkie te czasowniki mają regularną odmianę, przybierają końcówki, które przedstawia tabela. Proszę zwrócić uwagę na formy grzecznościowe w języku polskim. Pani, pan, tak jak formy on, ona, łączą się z czasownikiem w trzeciej osobie liczby pojedynczej, na przykład jak się pan nazywa? O której godzinie zaczyna pani pracę? Formy państwo, panie, panowie, tak jak zaimki oni, one, łączą się z czasownikami w trzeciej osobie liczby mnogiej, na przykład czy mają panowie trochę czasu? O której godzinie zamykają państwo sklep? Kogo panie szukają? Teraz pokażemy odmianę na przykładzie czasownika pytać. Pytam, pytasz, pyta, pytamy, pytacie, pytają. Według tej reguły odmieniamy przez osoby także czasownik nazywać się. Nazywam się, nazywasz się, nazywa się. Nazywamy się, nazywacie się, nazywają się. A teraz proszę zwrócić uwagę na odmianę czasownika mieć. Jako jedyny w tej koniugacji kończy się w bezokoliczniku na eć, odmienia się jednak tak, jak pozostałe czasowniki. Mam, masz, ma, mamy, macie, mają.
A teraz proszę wykonać ćwiczenia gramatyczne.